Pewien japoński mistrz zen spotkał mnicha benedyktyńskiego i zapytał się go: ile czasu poświęcasz dziennie na modlitwę? Ten z dumą odpowiedział: co najmniej 2 godziny rano i tyle samo wieczorem. Na co mistrz zen miał odpowiedzieć: aha, czyli ty jeszcze w ogóle nie wiesz, o co w tym chodzi. Jak to, oburzył się dotknięty mnich. A to tak, że dla kogoś, kto rozumie, czym jest medytacja, czym jest modlitwa, jest nią całe życie. Dzisiaj w Ewangelii pojawia się pewne napięcie, bo Chrystus wzywa nas do czuwania. Tylko jak tu czuwać i pracować jednocześnie? Jak to zrobić, żeby ciągle się modlić, a jeszcze opiekować się dziećmi albo starszymi rodzicami? Jak pogodzić codzienne życie i wszystkie obowiązki i życie modlitwy? O tym w dzisiejszym przekazaniu i mam nadzieję, że wysłuchacie do końca, bo na końcu podam pewien przepis, jak już nigdy więcej nie mieć problemów z czasem na modlitwę. Witam w 50. odcinku podcastu Przekazania. Bardzo szybko to zleciało. Mały taki jubileusz tego podcastu. Bardzo serdecznie Was witam, bardzo cieszę się, że możemy się tutaj spotkać. Usłyszysz tutaj normalne kazanie bez frazesów, bez zbędnych słów, a mam nadzieję, że czasem z odrobiną dobrego humoru. Ja nazywam się Adam Kwaśniewski i jestem księdzem. A teraz posłuchajmy Ewangelii na 19. niedzielę zwykłą. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie bój się, mała trzódko, gdyż spodobało się Ojcu waszemu dać wam królestwo. Sprzedajcie wasze mienie i dajcie jałmużnę. Sprawcie sobie trzosy, które nie niszczeją, skarb niewyczerpany w niebie, gdzie złodziej się nie dostaje ani mól nie niszczy. Bo gdzie jest skarb wasz, tam będzie i serce wasze. Niech będą przepasane biodra wasze i zapalone pochodnie, a wy bądźcie podobni do ludzi oczekujących swego Pana, kiedy z uczty weselnej powróci, aby mu zaraz otworzyć, gdy nadejdzie i zakołacze. Szczęśliwi owi słudzy, których Pan zastanie czuwających, gdy nadejdzie. Zaprawdę powiadam wam, przepasze się i każe im zasiąść do stołu, a obchodząc będzie im usługiwał. Czy o drugiej, czy o trzeciej straży przyjdzie, szczęśliwi oni, gdy ich tak zastanie. A to rozumiejcie, że gdyby gospodarz wiedział, o której godzinie przyjść ma złodziej, nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Wy też bądźcie gotowi, gdyż o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie.
Wtedy Piotr zapytał: Panie, czy to do nas mówisz tę przypowieść, czy też do wszystkich? Pan odpowiedział: Któż jest owym rządcą wiernym i roztropnym, którego Pan ustanowi nad swoją służbą, żeby rozdawał jej żywność we właściwej porze? Szczęśliwy ten sługa, którego Pan powróciwszy zastanie przy tej czynności. Prawdziwie powiadam wam, postawi go nad całym swoim mieniem. Lecz jeśli sługa ów powie sobie w sercu: Pan się ociąga z powrotem i zacznie bić sługi i służące, a przy tym jeść, pić i upijać się, to nadejdzie Pan tego sługi w dniu, kiedy się nie spodziewa i o godzinie, której nie zna, surowo go ukarze i wyznaczy mu miejsce z niewiernymi. Ów sługa, który poznał wolę swego Pana, a nic nie przygotował i nie uczynił zgodnie z jego wolą, otrzyma wielką chłostę. Ten zaś, który nie poznał jego woli, a uczynił coś godnego kary, otrzyma małą chłostę. Komu wiele dano, od tego wiele wymagać się będzie, a komu wiele powierzono, tym więcej od niego żądać będą. Ten problem pewnego napięcia między życiem codziennym, powszechnym, a życiem duchowym, o którym powiedziałem na początku, najlepiej oddaje reakcja Piotra z dzisiejszej Ewangelii. Czy to do nas ta mowa, Panie Jezu? Do kogo ty tak naprawdę mówisz? No chyba nie do nas, skoro my opuściliśmy wszystko, żeby pójść za tobą, a w ogóle to nic nie mamy i wszystko robimy, co nam każesz, to chyba jednak inni mają nas naśladować. Czyli to nie do nas są te słowa. A guzik, właśnie do was, do wszystkich. Uczeń Chrystusa ma nieustannie oczekiwać na Jego przyjście. Tylko co to znaczy nieustannie? I czy to w ogóle jest możliwe, takie nieustanne czekanie? Zacznijmy właśnie od tego słowa nieustannie. To jest słowo, którego się boimy. Tak, ono wzbudza ogromny lęk, bo czujemy w tym słowie jakiś ciężar odpowiedzialności. Jak się zdecyduje na coś nieustannego, to już nigdy nie będzie tak, jak było. A może teraz jest mi wygodnie, miło, jakoś fajnie, może wcale się nie chcę rozstać z tym, co teraz przeżywam. To jest największy problem ludzi, którzy są pogrążeni w jakimś nałogu, że nagle słyszą, że żeby zerwać z tym nałogiem, to już nigdy nie będą mogli do niego wrócić. To znaczy, jeżeli ktoś jest alkoholikiem albo jeśli ktoś pali papierosy, no to jeżeli zdecyduje się rzucić, jeżeli zdecyduje się odstawić, no to na zawsze. To już nieustannie będę trzeźwy. Nie będę miał innego wyboru. I to jest jakiś ogromny strach. Strach przed tym, że nie będzie fajnie. Strach przed tym, że będzie trudno to podjąć. Strach przed tym, co się stanie, jak tego czasu nagle będzie więcej. Co ja z tym czasem zrobię. Jakby tych strachów jest bardzo dużo, dlatego my się boimy takich bardzo mocnych deklaracji, takich deklaracji na zawsze. Takie nieustanne życie w jakiejś nowości jest czymś, co nas troszkę, można powiedzieć, przeraża. A jednak są rzeczy, które robimy nieustannie. Nieustannie oddychamy. Nawet w czasie snu, nawet kiedy nie jesteśmy świadomi. Nieustannie bije nam serce. Nieustannie, co pewnie wielu bardzo ucieszy, spalamy kalorie, które trzeba uzupełniać, więc nieustannie, czyli codziennie musimy jeść. I takich przypadków jeszcze trochę możemy znaleźć. Łączy je to, że są ważne. Jeżeli brakuje którejś z tych rzeczy, to nasze ciało umrze. Jak przestaniemy oddychać, jak przestanie bić nam serce, jak przestaniemy jeść, no to ten mechanizm, którym jest nasze ciało, po prostu przestanie funkcjonować. Te rzeczy, które robimy nieustannie, są tak ważne, że natura wyposażyła nas w mechanizmy, które pozwalają nam te czynności powtarzać nieświadomie, omijając cały nasz układ decyzyjny. Tak, żebyśmy nie mogli zapomnieć o oddychaniu czy biciu serca, żeby to nie zależało od naszego wyboru, od tego, czy mi się to podoba, czy nie, tylko po prostu, żeby działo się samo. I kiedy Pan Jezus mówi o nieustannym czuwaniu, to tak naprawdę chodzi o to, żebyśmy temat modlitwy, temat jakiejś relacji z Nim przenieśli z tej strefy być może, zobaczymy, jak się uda, jak znajdę czas, żebyśmy przenieśli tą modlitwę ze strefy być może do strefy muszę. To jest tak ważne, że bez tego nie da się żyć. To się odbywa w naszej głowie przede wszystkim. Chodzi o to, żeby nadać taką kategorię ważności. I to jest to, o czym mówi Pan Jezus. Gdzie jest skarb wasz, tam będzie i serce wasze. Jeżeli modlitwa będzie moim skarbem, to będzie tam moje serce. Jeżeli ja osobiście nadam jej taką, a nie inną wagę, no to tam będzie moje serce, tam będę ją przeżywał. No dobrze, ale jednak oddychanie to coś innego niż modlitwa. Łatwo jest oddychać, jeśli nie muszę tego kontrolować, wkładać w to wysiłku, decydować się. A z modlitwą to jest trochę inna sprawa. Czy na pewno?
Pamiętam taką sytuację w moim życiu, kiedy zadzwoniła do mnie przyjaciółka i poprosiła, żebym jej pomógł. Chodziło o to, że kurier zostawił jej ciężką paczkę na parterze i sobie pojechał. A ona miała problemy z kręgosłupem i nie tylko nie mogła nic podnosić, ale też miała ogromny problem ze wstaniem. Do tego dochodziło jeszcze kilkutygodniowe dziecko, które miała. To właśnie to dziecko, ten noszenie tego małego bamboszka sprawiło, że ten kręgosłup na moment wysiadł. I zadzwoniła do mnie z prośbą, czy nie mógłbym wpaść, wziąć tą paczkę, zanim ją sobie ktoś w cudzysłowie pożyczy i przynieść jej na górę, mieszkała na 4. piętrze. Oczywiście się zgodziłem, przyjechałem i w tej historii ważny jest jeszcze jeden element, mianowicie to, że nie widzieliśmy się chyba około 3 lat. 2 na pewno, ale myślę, że mogło to być trochę więcej. Dość szybko podjechałem, bo nie miałem daleko, pomogłem, ale jak piliśmy kawę, to powiedziała mi ta przyjaciółka coś ciekawego. Mówi tak: wiesz co? To mi się wydaje definicja prawdziwej przyjaźni. Nie musimy się widzieć co drugi dzień, a nawet możemy się nie widzieć parę lat. A z jednej strony mnie zupełnie nie krępowało, żeby zadzwonić do ciebie z prośbą o pomoc w takiej głupocie, a z drugiej strony nigdy mi się nie zdarzyło, żebym potrzebowała jakiejś ważnej pomocy, a ty byś mi nie pomógł. Wiem, że ta historia stawia mnie w dobrym świetle, no ale cóż, takie są fakty, no. W każdym razie przyjaźń jest więzią nieustanną. Kto raz znalazł przyjaciela, ma go na całe życie. I to nie jest ważne, czy się spotykają codziennie, czy raz na rok. Prawdziwa przyjaźń jest nieustanna. Oczywiście warto o nią dbać, warto wykazać więcej wrażliwości niż ja, bo tu ze wstydem muszę się uderzyć w piersi, parę razy o telefonie na urodziny do tej przyjaciółki zapomniałem. Ale może się zdarzyć tak, że ktoś zawsze pamięta o urodzinach i imieninach, a będzie miał wyłączony telefon, kiedy naprawdę będziesz czegoś potrzebował. A może się zdarzyć tak, że ktoś o tych gestach takich kurtuazyjnych, po włosku byśmy powiedzieli per cortesia, takich grzecznościowych, o tych drobiazgach zapomina. Taki ma charakter, taką ma pamięć, ale kiedy czegoś potrzebujesz, to naprawdę okazuje się przyjacielem. To trochę tak jak właśnie w naszym życiu duchowym. Wydaje mi się, że jest bardzo wiele osób, które są autentycznie wierzące, chociaż czasem im się zdarza nie pokazywać tego na zewnątrz. Może czasem ta droga do kościoła jest trochę za długa, może czasem inne rzeczy przyznają im większą wagę, ale w głębi serca, w tym, co przeżywają w swojej więzi z Panem Bogiem, naprawdę są autentycznie wierzący. I wydaje mi się też, że no niestety to jest jakaś prawda o naszym świecie, że wielu z tych, którzy co niedzielę są w kościele, tak naprawdę są praktykującymi niewierzącymi. To znaczy nie bardzo wierzą w to, co się dzieje w czasie Eucharystii, w czasie sakramentu, no ale taka tradycja, taki przymus, taka chęć, taki rytm dnia niedzielnego wypada pójść. Może tak być. I taką nieustanną więzią jest przyjaźń, ale taką nieustanną więzią jest też miłość. Oczywiście te wyznania na miłości na początku, na etapie zakochania mogą być zabawne dla obserwatora z boku. Ja ciebie kocham bardziej, a nieprawda, bo ja ciebie kocham bardziej. A ja zawsze kocham ciebie o jeden więcej niż ty. A ja cię kocham w nieskończoność, a ja cię kocham w nieskończoność razy dwa. Ale jak ten etap zakochania się kończy, to wyznania miłości stają się zdecydowanie rzadsze, ale wcale nie oznacza to, że miłość się skończyła. Ba, są nawet takie sytuacje, kiedy to słowo kocham cię nigdy wprost nie padło, a miłość i tak jest. Wystarczy sama świadomość bycia kochanym i już mamy miłość nieustającą. Ja pamiętam tą słynną anegdotę księdza Piotra Pawlukiewicza, kiedy przyszła do niego para małżeńska w kryzysie z dosyć długim stażem małżeńskim, no i tam opowiadają o tym, co u nich się dzieje, proszą o jakąś pomoc, no i on się pyta, no proszę pani, a co pani tak naprawdę przeszkadza? No ona mówi, no proszę księdza, no mąż mi nigdy nie mówi, że mnie kocha. Na co mąż z takim zdziwieniem patrzy się na nią, mówi, no przecież powiedziałem. A on mówi, kiedy? No na ślubie powiedziałem, że cię kocham. Ale to raz, ale zdania nie zmieniłem do tej pory. No właśnie, miłość nieustająca. Może wypadałoby, żeby trochę bardziej się zaangażował, okej, nie będę go tutaj bronił, ale o to w tym chodzi. Nie muszę tego mówić wprost, nie muszę tego potwierdzać co chwilę, żeby to była moja nieustająca predyspozycja, żeby to było takie czuwanie w miłości, które trwa cały czas, tak jak ci słudzy, którzy oczekują Pana w dzisiejszej Ewangelii. My mamy często taką wojowniczą naturę w duchowości i o wszystko chcemy walczyć. Walczyć o czas na modlitwę, walczyć o skupienie, walczyć z grzechem i słabościami, walczyć o to, żeby wybierać dobro. A w chrześcijaństwie nie chodzi o walkę, tylko o świadomość bycia kochanym. W pieśni duchowej Jan od Krzyża pisze o oblubienicy, która z tęsknoty do umiłowanego zwraca się do istot stworzonych i pyta się ich tak: Zagajniki i puszcze rękami oblubieńca mego zasadzone, o łąki pełne zieleni, pięknymi kwiatami ozdobione, powiedzcie, czy przeszedł wśród was w którą stronę.
A całe stworzenie, patrząc się na oblubienicę, odpowiada: rzucając wdzięków tysiące, przebiegł szybko wskroś boru cichego, a jedno jego spojrzenie i blask jego postaci okrył je szatą piękna czarownego. Tym oblubieńcem jest oczywiście Chrystus, ale idea zawarta w tej myśli Jana od Krzyża jest taka, że do tego piękna wystarczy jedno spojrzenie. Sama obecność tego, który szybko przebiegł, który rzucił tylko jedno spojrzenie, sprawiła, że przyroda zakwitła całym swoim pięknem i trwa w nim nieustannie. Jego obecność nie jest fizycznie konieczna. Wystarczyło, że przebiegł i można odnaleźć ślady tego przejścia w stworzeniu. Ta intuicja, można powiedzieć, jest do wyliczenia matematycznie. Poprosiłem ChatGPT, żeby obliczył, w jak długim czasie dociera do Ziemi ze Słońca energia, która byłaby w stanie zasilić dom jednorodzinny przez 100 lat. Odpowiedź? 41 setnych milisekundy. 41 setnych milisekundy. Mniej niż mrugnięcie powieki. W takim czasie dociera do Ziemi energia, która dałaby domowi, dużemu domowi jednorodzinnemu możliwość funkcjonowania przez 100 lat. Tyle wystarcza, żeby przez wiek się o nic nie martwić. I podobnie jest z tym czuwaniem, o którym mówi dzisiejsza Ewangelia. Mamy odnaleźć ślad Boga w sobie i tyle wystarczy. Jedno spotkanie, jedno spojrzenie. I to daje człowiekowi energię do tego życia modlitwą na całe życie. Jeśli ktoś autentycznie spotkał się z Panem Bogiem, to całe jego życie staje się nieustanną modlitwą. No to dobrze, to w takim razie ktoś powie, to czemu chodzić na mszę świętą? Po co nam cotygodniowa msza święta, skoro wystarczy to jedno spojrzenie? Odpowiedź jest bardzo prosta. Jedna sprawa to jest to, ile dostajemy od Pana Boga, a druga sprawa to to, ile potrafimy z tego wykorzystać. Jedna sprawa, ile jest tam jakiegoś napoju, kawy, herbaty, wody w dzbanku, a druga to, ile mieści się w mojej szklance, którą mam przed sobą. No i ta szklanka będzie zawsze mniejsza. Łatwiej będzie tam o jakąś pustkę, dlatego trzeba napełniać na nowo, na nowo, na nowo, na nowo, na nowo. Kto dokładnie zrozumiał tą dzisiejszą Ewangelię, to powiem szczerze, że może się zdarzyć tak, że jedna msza święta wystarczy mu do zbawienia. Wiem, że to może brzmieć strasznie dziwnie to, co mówię, ale to patron sierpniowy, święty Jan Maria Vianney, powiedział kiedyś takie zdanie, że jedno zdrowaś Mario wypowiedziane z wiarą może człowiekowi otworzyć drogę do nieba.
I rzeczywiście tak jest. I o tym jest ta dzisiejsza Ewangelia. O takim czuwaniu, które jest nieustanną predyspozycją człowieka na to, żeby ten moment, tą chwilę, kiedy Pan Bóg przyjdzie, po prostu złapać. Żeby to jedno Jego spojrzenie i blask Jego oblicza okryły nas szatą piękna czarownego, tak jak mówi Jan od Krzyża. To jest coś niesamowicie ważnego. No to dobrze, na początku zapowiedziałem, że podam przepis w takim razie, jak już zawsze mieć czas na modlitwę. No więc ten przepis jest bardzo prosty i to jest jakaś taka praktyczny pomysł, czy praktyczna podpowiedź do naszego życia modlitwą. Jest taki sposób modlitwy, który nazywa się modlitwą Jezusową. W tej modlitwie nie chodzi w pierwszej kolejności o słowa, ale chodzi o poczucie obecności Pana Boga. Modlitwa Jezusowa polega na tym, żeby powtarzać powielokroć takie słowo czy takie zdanie, które składa się z dwóch części. W pierwszej jest wezwanie do Pana Jezusa. Możemy powiedzieć Jezu, Panie Jezu, Jezu Chryste, Mistrzu, Zbawicielu, cokolwiek innego, a w drugiej jest jakaś prośba. Może to być Kyrie eleison, Panie zmiłuj się nad nami, może to być Maranata, przyjdź Panie Jezu, może to być tak jak w koronce się modlimy, ufam Tobie. Wydaje mi się, że to stwierdzenie Jezu, ufam Tobie jest chyba najlepsze na początek. Usiądźcie sobie wygodnie na 60 sekund. Możecie sobie nawet nastawić zegarek. I najpierw poczujcie swój oddech. To, że oddychacie, to, że podnosi się wam klatka piersiowa. Zamknijcie oczy, żeby na minutę mieć jakąś chwilę skupienia. I teraz wciągając powietrze, robiąc głęboki wdech, pomyślcie właśnie tą pierwszą część, Jezu. Dlaczego przy wciąganiu oddechu? Bo to Jezus jest tym, którym mam oddychać. Ta nieustanna czynność, jaką jest oddychanie, chcę połączyć z tą nieustanną obecnością Pana Boga. W życiu fizycznym oddycham powietrzem, mieszaniną tlenu i azotu, ale w życiu duchowym oddycham Chrystusem. To On wypełnia moje wnętrze, to On daje mi siłę do tego życia. Więc robię wdech i myślę, Jezu, ale robię też wydech. Wydech, czyli całą tą życiodajną siłę, która mnie napędza, wyrzucam na zewnątrz. Pozostanę bez niej. Jakby pozbawiam się tego, co daje mi siłę, co daje mi życie. I jednocześnie mówię, ufam Tobie. To Ty dajesz mi życie. Nie zatrzymuję tego, co wciągnąłem dla siebie, ale to oddaję. I później jest taki krótki moment, kiedy nie ma we mnie powietrza. Czyli jestem martwy. Ale za chwilę zmartwychwstaję i znowu pojawia się Jezu.
Ufam Tobie. Wdech i wydech. Powtórzcie sobie to 6 razy przez minutę. Takich 6 głębokich wdechów i wydechów, jednocześnie mówiąc: Jezu, ufam Tobie. Jezu przy wdechu, ufam Tobie przy wydechu. Bardzo proste ćwiczenie, bardzo prosta modlitwa. I jeżeli zasmakujecie w tej modlitwie Jezusowej, jeżeli będziecie ją przeżywać głęboko, to co się wydarza w tym momencie? Popatrzcie, że oddychamy cały czas. I w ten sposób można się modlić. Też wtedy, kiedy człowiek zaśpi i biegnie na autobus, albo stoi w korku, albo wraca tramwajem, albo idzie na spacer, albo gotuje obiad, albo sprząta łazienkę, cokolwiek innego. Wystarczy na moment, na minutę czy 2 minuty wyłączyć rozpraszacze, radio, telewizję, internet i zrobić sobie kilka wdechów przy tej czynności, którą robię. Jezu i wydech, ufam Tobie. I nic więcej. I wtedy czas na modlitwę jest zawsze, bo zawsze tą modlitwę można połączyć z czymś, co aktualnie robię. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Dlatego nauczenie się tej modlitwy nieustannego czuwania, połączenie modlitwy z oddechem, czyli czymś, co robię codziennie i cały czas, ono staje się takim wyzwalaczem. Jakby mamy w tej modlitwie wtedy wolność. Już nie musimy sobie rezerwować nie wiadomo jak dużo czasu. Oczywiście, jeżeli ten czas mamy, możemy poświęcić 15, 20, pół godziny na to, żeby się tak spokojnie pomodlić. Super, jeszcze lepiej. Ale jeżeli tego czasu nie mamy, jeżeli jakiś totalny chaos dzieje się w naszym życiu, to nawet idąc na autobus, nawet idąc ulicą, nawet wykonując jakieś prace, które akurat nie angażują mojej tej intelektualnej warstwy, tylko jakąś fizyczną rzecz, których robimy w ciągu dnia mnóstwo, możemy połączyć z modlitwą. Jeżeli tej modlitwy się nauczymy, to nigdy nie zabraknie nam czasu na modlitwę. Czego bardzo Wam serdecznie życzę. Amen. Bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie tego jubileuszowego, w pewien sposób złote gody, 50. odcinka podcastu Przekazania. Dziękuję za wszystkie znaki waszej obecności, za to, że tutaj jesteście, że słuchacie, że odwiedzacie ten kanał. Jeżeli tylko podobają wam się te treści, które tutaj słyszycie, chciejcie je udostępniać dalej, dzielić się nimi, pokazywać swoim znajomym, podsyłać im linki do tego kazania, tego podcastu. Będę wam za to bardzo, bardzo wdzięczny, bo to pomoże mi także w tym, żeby ten kanał rozwijać. Jeszcze raz bardzo wam dziękuję za dzisiaj. Szczęść Boże i do usłyszenia w przyszłym tygodniu.